Don't touch my.
Siemanko, siemanko, z tej strony Oskara jeden dwa trzy cztery pięć sześć. Ze mną dziś.
Zejmel, siemaneczko.
Dziś będzie nowa seria ze Skyblocka. Yy, no już trochę tu porobiliśmy.
No tak, ogarnąć tylko.
Tak zasadzić i tak w ogóle. No to więc zaczynamy. Yy, poczekaj, co ty tu przepalasz? A, no nic.
Tam się nic nie przepala, nie?
Mhm. Ej, zrobiłeś to?
Co?
E, ej, czemu nie zrobiłeś tego?
A co miałem zrobić? Co?
Nie pamiętam, jak to się nazywa.
Yy, no tam, gdzie kobel sam się robi, tak?
No, gene-, generator kobla.
No generator, no zaraz tylko wykopuję ten, jak to kobel na niego, bo dirtu nie chcę.
Spoko. Ja zasadzę tu trzcinę. Czekaj. O, mamy... Ej, mamy tą kość.
Spoko.
To po... robię tego arbuza. Nie wiem, gdzie on mi wyrośnie, ale dobra. Ej, Gabryś.
Co się stało?
Mówimy o tej naszej starej wyspie?
Po co?
Nie wiem, dobra, to nie. <laughs> O! Mikstura szybkości za złotówkę. Yy, bid. O, żal, co ja zrobiłem. <laughs> X D. No. Może coś wyrośnie.
Ej, zobacz, tutaj będziemy sobie kopać.
Nie wiem, może być. Tylko tak trochę niebezpiecznie.
Bezpiecznie.
Dawaj na wyspie zrób.
Dobra, tam.
Lepiej. A tu druga skrzynka, ta? To ja zrobię.
Czekaj, ja, ja już zrobię, nie? Aha, miejsca nie będzie.
No właśnie.
Dobra, to tutaj, tutaj będzie farma, zrobimy, spoko.
Poczekaj, poczekaj, ja mam fajny pomysł. Hmm? Odejdź. Weź zepsuj. Odejdź. Jest, to moja.
No dobra, dobra.
Ty zrób obok sobie.
Ej, chyba ja mam pomysł.
Mm.
Patrz, chodź.
Jaki? Czekaj chwilę.
Patrz, i tu z drugiej strony se zrobisz i wody wtedy nie będziesz mógł roz-, nie musiał rozlewać. Tylko se troszeczkę powiększysz. Wiesz, o co mi chodzi?
Co?
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak.
To tak zrób.
To czekaj.
No kiedy te arbuzy urosną?
Masz trzy dirta?
No akurat. Ej, uważaj, bo ty zaraz tu wpadniesz, nie? A, zapomniałem, na dole jest Lucky Block. Ciekawe, co będzie. O, Lucky Pig!
A, to spoko.
Świnię mamy moją, odrodziła się. <laughs> Mamy świnkę. Nie wypuścimy jej stąd. No, co ty odwaliłeś? <laughs> Spaduwa.
Postaw tą drabinkę.
Tu drabinki nie było, to tak specjalnie zrobili.
Aha.
No. No spaduwa.
Weź zejdź, zejdź.
No odejdź, nie da się.
Oskar, odejdź.
No weź! No ja pier... Właź.
<laughs> Poczekaj.
Już. No nie.
Weź drugą wodę tutaj. <laughs>
Stary, później, Jezu.
Ej, patrz, ile chcę bruku sprzedać. Mam dwieście czterdzieści złotych. Gabryś! Dawaj hajs, kupię tyle bruku.
Mm, co? Ile?
dwa tysiące trzysta znowu daję.
Mm.
No już trzysta kafla dali. Dajesz?
Dobra.
Dawaj, bo zaraz będzie, będę musiał ten. Dobra, siedemset k.
Ej.
Dobra, kupimy. <laughs> Ej, już czterysta, pięćset, sześćset. Nie tylko siedemset, nie. tysiąc już nie kupię. Ja też.
Ty kończ.
Nie.
Ty, ej, ty kończ, bo druga zmiana już idzie.
No dobra.
Kończ.
Dobra.
Ej, Oskar, oddaj tę kasę.
Już, już, poczekaj. Y, pa...
sześćset bruku, daj hajs.
No Jezu, zaraz, czekaj.
O kurde, trochę dał tego. Co ile podwyża? Eh, pięćdziesiąt. Dobra, kupię pod koniec. Ile ty masz już bruku?
Zero mam. Ej, daj mi ten z dziesięć bruku.
E, jeden. Eee,
I...
chyba dziewięć. Czy tam osiem. Musimy... Ej, musisz, musimy węgiel kopać. A co on wystawił? Ech.
Ej, wiesz co?
Mm.
Oskar.
Co?
Nie marnuj bruku na platformę, to zbudujemy za chwilę ten mob spawner.
No dobra, to tylko dotąd. O tak na równo wszystko wezmę i ten stack wykończę już. O, arbuzy ma, urosły nam.
Spoko.
osiemnaście. Czekaj, zasadzę tam jeszcze. A, tu nie mogę. Bo one muszą mieć gdzie wyjść jakby. Ej, weź tu trochę roz... Masz tą motykę, to to weź tu dziewięć.
Ale po co tutaj, Oskar? Tam zrobimy tą farmę. O, tam jest. Miejsce na...
Ale tu, ale tu na razie, bo tam musimy te mieć. Y, o, żeby oni jakby z boku mogły. A tam nie mogą, bo musi być dirt.
No Jezu.
Czego wyrzuciłeś? Ten filmik będzie trwał piętnaście minut nawet, nie wiem. Ale około piętnastu. Gabryś, nagrywamy dwanaście minut, nie?
Serio?
No.
Ej, mam stack tego. Yy, dirtu.
No to tu pos... weź to zepsuj. I daj mi. I weź postaw dwa rzędy takie.
Ja wiem, ja wiem.
Ale tu też daj. To też nawodni, bo na dwa nawadnia.
Nie e, tego nie e, tego nie e, bo one będą tutaj rosnąć na tym dirt.
A no.
To z drugiej strony.
Wiem. No właśnie. Bo na dwa nawadnia.
Czekaj, tutaj wodę trzeba rozlać, nie?
Nie, na dwa nawadnia.
Aha.
Już nie mam, ty masz jeszcze. No. Mm. Dobra. My będziemy już kończyć. My będziemy e, w tym poza odcinkami robić Mob Grinder, więc żebyście tam wszystkiego nie będziecie widzieć, jak my budujemy, ale będzie większość na odcinkach, będzie ponad dwadzieścia, dwadzieścia odcinków z tego, jak nie lepiej.
No.
No to my się z wami żegnamy. Narka, piątka.
Narka.
Nara.